Ogólnie tak, to jest historia dziewczyny, która jest w takim, powiedzmy, średnim momencie w swoim życiu. Dziewczyna, kobieta, bo to już trzydziestosześcioletnia dorosła kobieta, która jest w takim momencie w życiu, kiedy straciła pracę, nie czuje się zbyt komfortowo w sytuacji, w której jest, ponieważ czuje się też samotna, straciła kilka lat temu matkę, z ojcem ma bardzo taki średni kontakt, umarła też jakiś czas temu jej babcia. I ona pewnego dnia, niedługo właśnie po utracie pracy, dostaje przesyłkę z Niemiec, bo ta nasza bohaterka mieszka w Stanach Zjednoczonych i dostaje przesyłkę z Niemiec, która okazuje się być obrazem, która okazuje się być obrazem przedstawiającym jej babcię, kiedy była młoda. I do tego obrazu jakby nie wiadomo od kogo, wiadomo tylko, że ta przesyłka przyszła z Niemiec, z galerii sztuki. No nie wiadomo przez kogo tak konkretnie została przesłana i do tego obrazu jest jeszcze dołączony liścik, w którym napisano, że dziadek, że jej dziadek, tej naszej głównej bohaterki, nigdy nie przestał kochać jej babci. I to jest taki, to jest cała treść tego listu, który brzmi bardzo tajemniczo. I od tego zaczyna się cała historia. Powiem Wam tak, jestem właśnie na początku, czyta się bardzo dobrze. I jakby takie główne przemyślenie, które na razie mi się nasuwa, to to, że potencjał na tą książkę jest ogromny. I bardzo boję się, <laughs> żeby ta historia była dobrze poprowadzona i żeby ten potencjał nie został, wiecie, boję się po prostu, żeby ten potencjał nie został niewykorzystany. Ale no ta książka została mi polecona. Została mi polecona pod y, shortsem na YouTubie, tak mi się wydaje. Więc no pokładam w niej ogromne nadzieje. Ta tematyka jest bardzo moja y, i bardzo, y, bardzo taka, już od samego początku, czytając właśnie ten opis, od samego początku miałam ogromną ochotę ją przeczytać, więc trzymam ogromne kciuki, żeby dalej się dobrze czytało i żeby ten potencjał by okazał się dobrze wykorzystany. Także, także tak. <laughs>